Witam w kolejnym filmie. A w tym filmie temat, który poruszę, to nocowanie na wyjazdach motocyklowych. Myślę, że motocykliści dzielą się na dwie grupy. Ci, którzy nocują w namiotach i jak to twierdzą, cenią sobie wolność, i ci, którzy nocują na kwaterach. Ja zdecydowanie jestem osobą, która woli nocować na kwaterze, czy jest to jakaś agroturystyka, czy pensjonat, czy hotel, czy hotelik, czy hostel. Hostele raczej omijam, chyba że mają pokoje prywatne. No to ja jestem osobą, która wybiera hostele, e, hostele, <laughs> hotele, pensjonaty i inne agroturystyki. Kilka wyjazdów miałem z namiotem i szczerze powiem, że nie jest to dla mnie nic fajnego. Nie chce mi się rozkładać tego namiotu, a jeszcze bardziej nie chce mi się go składać. Też namiot to są pewne niedogodności. No ja mam matę samopompującą, co prawda nie jest ona jakaś bardzo gruba, bo tam ma chyba z pięć centymetrów. Mam śpiwór lekki, mam śpiwór taki do minus jedenastu nawet. Namiot mam malutki, akurat z Decathlonu kiedyś kupiony, taki najtańszy za stówkę, ale już dobre osiem lat go mam. Spałem nawet z, w tym namiocie w dwójkę z żoną. Jeszcze było miejsce na bagaż, no ale, ale on jest dosyć wąski, no i dwie osoby się zmieszczą, teoretycznie jest to dwuosobowy, ale z gratami wszystkimi motocyklowymi, no to, no to jedna osoba się zmieści i po prostu po dwóch stronach trzeba to wszystko porozrzucać sobie, porozkładać, te kurtka, kask, torba, nie wiem co tam jeszcze, buty jakieś i co tam jeszcze ze sobą mamy. Czyli to jest taka niedogodność, że trzeba to, ten namiot składać, rozkładać, ale ktoś powie, dobra, leniwy jestem, no to, no to mi się nie chce. Ale kolejne jest, są takie, że nie wiem, ostatnio jak jechałem do, na pomorską majówkę motocyklową, to możecie sobie zobaczyć ten film. Tam pokazywałem, jak ma, jak jestem zapakowany i no mówiąc szczerze, masakra troszkę, bo wziąłem ze sobą śpiwór taki grubszy, wziąłem matę, wziąłem yy, namiot. <clears throat> No i ledwo mi się to wszystko pomieściło w, w rollbagu, który ma pięćdziesiąt litrów. Coś tam jeszcze dołożyłem, jakieś ciuchy chyba. No i po prostu zajmuje to bardzo dużo miejsca bagażowego, to wszystko.
Co tam się dzieje? To chyba światła są. Jakiś wypadek, policja, straż pożarna. No nic, może postoimy tutaj. Mogłem zobaczyć sobie nawigację, może by mi jakiś objazd pokazało. No tam chyba policja kieruje ruchem. No ale dobra, wracając do tematu. O czym to ja mówiłem? Aha, o miejscu. No to, że jadąc w dłuższą jakąś trasę, no to biorąc ze sobą ten cały mandżur namiotowy, no to jeszcze ciuchy, jeszcze inne rzeczy, no to to naprawdę, naprawdę jest dużo rzeczy do zabrania. Jak ktoś ma jeszcze jakąś przestrzeń bagażową, typu jeździ jakąś Hondą, Hondą Goldwingiem, albo po prostu ma, y, ma jakieś wielkie kufry, no to spoko, ale ja mam ograniczoną przestrzeń bagażową, więc, y, więc wybieram jak najmniej tego bagażu, żeby ze sobą wozić. A tu chyba jakiś wyścig rowerowy. Jeżdżą na rowerach, jeżdżą rowerami. No dobra. Mogłem to sprawdzić. No i co dalej? No jednak namiot nie jest jakiś super wygodny. Ja nigdy w namiocie nie, nie wyspałem się jakoś szczególnie dobrze, czy bardzo dobrze. Wysypiam się, ale nie jest to jakoś super dla mnie wygodne. Ograniczone miejsce, też trzeba patrzeć na pogodę, no bo jednak w złej pogodzie, w złej pogodzie, no niestety namiot nie jest dobrą opcją, moim zdaniem, ponieważ leje deszcz, no to może nam ten namiot zalać po prostu wodą. No i nie jest to nic fajnego. No dobra, żeby tutaj już nie wymyślać powodów negatywnych, no pozytywne są takie, że faktycznie no, <clears throat> niektórzy mówią, że można rozbić się wszędzie. No wszędzie rozbić się nie można, bo jednak jest, są zakazy, są miejsca, gdzie można się rozbijać namiotem, więc no nie wszędzie można się rozbić. No ale ludzie po prostu sobie, sobie no na dziko gdzieś tam śpią. I oczywiście ma to swój plus w takiej postaci, że nie płacisz za nocleg. Nocleg darmowy, ale nie ma też za bardzo tutaj e, udogodnień typu łazienka, kibelek, czyli kupa w, kupa w krzaki, kupa w krzaki i, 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 i prysznic w domu <laughs> albo w jeziorze. No i co?
No można nocować oczywiście na kempingu, wtedy ma się dostęp do jakiejś prysznicy, pryszniców, do, do, yy, ma się dostęp do bieżącej wody, do kibelka, no spoko. Ale oczywiście noclegi w kwaterach mają, swo-, mają wiele plusów, że tak jakby odwrócić namiot. To wszystko, co powiedziałem negatywne o namiocie, to te kwatery właśnie mają na plus, czyli zazwyczaj łóżka normalne, znaczy zawsze łóżka normalne, materac to co kto lubi, raz jest miękki, raz yy, twardszy, ale ja wysypiam się raczej, jak mam łóżko, to wysypiam się zazwyczaj zawsze. Może lać deszcz, padać grad, padać śnieg, a ty sobie siedzisz w pokoiku, który jest, jak jest zimno, to jest ogrzewany, namiot ogrzewany nie jest. Zazwyczaj jest dostęp do kuchni, przynajmniej ja takie miejsca biorę, że albo jest kuchnia w jakimś a-, jakiś aneks w pokoju, albo, albo jest, albo jest jakiś aneks dostępny po prostu na kwaterze, czy nawet kuchnia dostępna. Co dalej? No po prostu, no, no minusem jest to, że trzeba za to zapłacić kilkadziesiąt złotych, czasami więcej niż stówkę. No ale ja taką wygodę sobie cenię. Pokój z łazienką to jest taka dla mnie podstawa i no niestety nikt do namiotu mnie nie przekona, chyba że jest taka opcja, że po prostu jadę tak jak na zlot na Pomorską Majówkę. Już nie było miejsc w domkach, więc ten namiot był jedyną opcją, żeby tam pojechać. Raz pojechałem na namiot tak sam z siebie, ale już więcej tego raczej nie powtórzę, bo, bo wolę gdzieś sobie kupić nawet najtańszą agroturystykę czy jakąś kwaterę prywatną i zapłacić te, nie wiem, czterdzieści sześćdziesiąt złotych niż, niż, no, niż siedzieć w namiocie. No dobra. Będę powoli kończył ten temat, bo się pewnie film zrobił długi. Wy napiszcie w komentarzach, czy, yy, czy wy wolicie nocować w namiocie, jakieś plusy, minusy tego, czy wolicie kwatery. I ja chętnie poczytam komentarze. A tymczasem się żegnam i do następnego.